Ruszyli! Kibicujemy, kibicujemy, szanowni państwo, wstajemy, nic się nie stało!
Doping, doping, doping! Uścimów na prowadzeniu, zaraz za nimi Abramów.
Dodatkowy balon! Poprosimy talon na balon! Nie wiem dlaczego, ale faceci najlepiej biegają z balonami.
Abramów, Uścimów, Michów.
Dobrze, brawo, tak jest, walczymy do samego końca.
Brawo, brawo, brawo. Abramów, Uścimów, Michów, Ostrów. W tej konkurencji taka kolejność. Wielkie, wielkie brawa dla drużyn. Za chwilę kolejna konkurencja. Do biegu, start!
I ruszyli, proszę uważać na swoje jajeczka, jakkolwiek to nie brzmi. Oj, <laughs> nieuczciwa konkurencja.
Jajko, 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 jajko!
Bardzo ciekawa technika transportu jajek. Jeśli tak wszystkie jajka byłyby transportowane, żadne jajko by nie ucierpiało. I mamy wszystkie drużyny na mecie.
Mamy, a na mecie jako pierwszy Uścimów, jako drugi Ostrów Lubelski, jako trzeci Abramów i jako czwarta drużyna Michów. Do biegu, start!
Chciałoby się powiedzieć, poszły konie po betonie, a poszły ziemniaki po trawie. Wspaniała zmiana, wspaniała zmiana. Nałóżcie worek do końca. Fantastycznie, jaka walka, szanowni państwo, co tu się dzieje? Do tej pory widzieliśmy sztukę na scenie, a to jest prawdziwa sztuka biegania w workach po ziemniakach. Coś fantastycznego. Wstajemy, wstajemy. Dobrze, nic się nie stało. Tak jest, kolejna osoba. Nic, nic się nie dzieje. Skaczemy dalej, jak żabki.
I ostatni doping, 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 doping!
Szaleństwo!
Wielkie, wielkie brawa. Proszę Państwa, chwilka przerwy, podliczenie punktów i zaraz się okaże, czy na tym zakończymy nasz konkurs, czy będzie